Witaj w Muzeotece. Aukcję 19 wyjątkowych obrazów wybitnych polskich malarzy można zobaczyć w domu aukcyjnym Yves Siebers w Stuttgarcie. Kolekcję wystawiła na sprzedaż południowo-niemiecka rodzina fabrykantów, która osiadła w XIX wieku w Łodzi i działała w przemyśle włókienniczym do roku 1945. W ich zbiorach znajdziemy dzieła Józefa Chełmońskiego, Juliusza Kossaka, Jana Styka, Teodora Axentowicza, Alfreda Kowalskiego, Juliusza Fałata, Aleksandra Gierymskiego oraz Józefa Brandta. Ten unikatowy zbiór cieszy się ogromnym zainteresowaniem wśród koneserów sztuki z Polski i zagranicy oraz wśród Polonii zamieszkałej w Stuttgarcie i okolicy. Autentyczność zbiorów potwierdzili polscy specjaliści, jak na przykład historyk sztuki Tadeusz Matuszczak. O wystawieniu na aukcję poinformowane zostało również Polskie Ministerstwo Kultury. Jak przyznaje sprzedawca, niektóre z obrazów widzą światło dzienne pierwszy raz od 70 lat. Potwierdzają to nowe blejtramy. Ceny wywoławcze wywołują wśród kolekcjonerów sporo emocji i zaczynają się od 1500 euro za najtańszy obraz, a kończą na 120 tysiącach euro za najdroższy. Można odnieść wrażenie, że właściciele nie w pełni zdawali sobie sprawę z tego, że mają skarby ostro licytowane przez Polaków na międzynarodowych aukcjach. Ogromną sensacją jest obraz Józefa Chełmońskiego Napad Wilków, którego losy były nieznane od 1933 roku. Cena wywoławcza tego obrazu to 15 tysięcy euro. Autorzy oferowanych polskich dzieł studia artystyczne ukończyli przeważnie w Niemczech. Pooglądajmy wspólnie te perełki polskich mistrzów pędzla, a kto chce, może wziąć udział w aukcji. Link do strony domu aukcyjnego znajduje się na końcu filmu i w opisie. W domu aukcyjnym Yves Siebers wystawionych jest ogółem 2,5 tysiąca ciekawych eksponatów, takich jak meble, biżuteria, książki, dywany, szkło i porcelana, począwszy od XVIII wieku. W razie potrzeby służy pomocą m.in. fachowy polski personel, który pomoże w każdym zagadnieniu, co jest dla nas ogromnym ułatwieniem.
W prawie 500-stronicowym katalogu poświęcony jest cały dział dla polskiego malarstwa, a okładkę zdobi obraz Alfreda hrabiego Wierusz-Kowalskiego. Jeśli spodobał Ci się film, zostaw like lub zasubskrybuj. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.